Polecajmy rządzących naszym krajem na wszystkich szczeblach. Polecajmy również prezydenta Stanów Zjednoczonych odwiedzającego naszą ojczyznę wraz z osobami towarzyszącymi, aby jego wizyta w naszej ojczyźnie wypadła pomyślnie, nie tylko dla Stanów Zjednoczonych, ale przede wszystkim dla naszej ojczyzny. Módlmy się w tych wszystkich intencjach, które przynieśliśmy na to miejsce pamięci, nadziei i prawdy przed ten krzyż, który wprawdzie przeniesiony do Kościoła Świętej Anny, jednak w znaczeniu symbolicznym, duchowym jest obecny tutaj. Ten omodlony przez setki tysięcy i miliony Polaków. I dlatego tutaj przed Pałacem Namiestnikowskim się gromadzimy, a nie w Kościele Świętej Anny. Bo ten krzyż w wymiarze duchowym jest i dlatego przed nim się gromadzimy i zanosimy nasze modlitwy. Dzisiaj piątek, rozważać będziemy tajemnice bolesne.